Witam, pokażę Wam dzisiaj hit rodziców z nieśpiącymi dziećmi, z tymi, co się często wybudzają. Ze mną Whisbear, czyli szumiący miś, bardzo sympatyczny, z misiowatą buzią. No i to jest takie cudo, słuchajcie, które w środku ma urządzenie, które emituje dźwięk właściwie takiego życia płodowego, takiego szuszania, jak to się mówi potocznie. Rodzice czasami sobie radzą dźwiękiem suszarki lub innym dźwiękiem nagranym na komórkę. Jeżeli maluszek się wybudza, praktykuje się właśnie takie uruchamianie takiego dźwięku, który ułatwi wyciszenie maluszka i ponowny powrót do snu. No ale coś więcej o naszym szumiącym misiu. Bardzo przystojnie prezentuje się w eleganckim prezentowym opakowaniu. I jeszcze słówko o sensorach. Zobaczcie, te wyglądają niby identycznie, ale mają dwie opcje. Jeden jest klasyczny, zwykły. Urządzenie działa na 3 baterie AAA i po uruchomieniu przez 40 minut emituje właśnie taki dźwięk, jak Wam zaprezentowałam. A drugi jest z opcją sensor. Jeżeli w otoczeniu pojawi się jakiś bardzo głośny dźwięk, to on włączy się automatycznie. Mamy tutaj najróżniejsze misie, może przyjrzyjcie się im z bliska. Na przykład w uszach wszyte są takie szeleszczące elementy, więc na pewno będzie elementem tutaj zabawy naszego dzieciaka. Oczy są wyhaftowane, ładnie wszyte. A jeżeli chodzi o nogi, no to nie dość, że stymulują dziecko różnymi kolorami, różnymi fakturami, bo to jest na przykład śliski atłas, a tutaj zobaczcie, mamy takiego miłego misia w intensywnie żółtym kolorze. Też szeleszczą nogi, o te dwie szeleszczą, a w środku mają magnesy wszyte, co umożliwia na przykład zapięcie takiego misiaka na pałąku fotelika samochodowego, łóżeczka, czyli wygodnie go można umocować i nie zgubi nam się na spacerze, a w łóżeczku będzie wygodne, godne miejsce zajmował. W zestawie oczywiście znajdziecie instrukcję obsługi i warto ją przeczytać tak, żeby dobrze poznać produkt oraz pojemniczek, taki, znaczy torebkę taką do przechowywania misiaka. Myślę, że się świetnie sprawdzi, ponieważ jeżeli wasze dziecko pokocha tego stworka, to będziecie go wszędzie zabierać ze sobą w podróży, a to pozwoli higieniczne przenoszenie go w różne miejsca. I jeszcze, słuchajcie, nowość, oto ptaszek zainspirowany naszą kulturą ludową, taki mały słodziak, który też ma miejsce na to, żeby taki szumiący sensor do środka jego schować.
i położyć koło naszego dziecka, a nasz miś tutaj w tym miejscu ma miejsce na to, żeby uruchomiony szum się schował i taki maluszek będzie leżał sobie przy dziecku i pozwalał, żeby spokojnie usypiało. Miłych snów.